Witam Państwa serdecznie. W tej części spróbuję odpowiedzieć na najczęściej zadawane przez Państwa pytanie. No, pytaniem podstawowym, które się pojawia praktycznie za każdym razem, to jest pytanie, czy należy bać się dźwigni. Inwestorzy boją się kontraktów, bo mogą stracić wszystko w szybki sposób, boją się dużej dźwigni. Jest mnóstwo historii o inwestorach, którzy szybko stali się chodzącymi zerami i na początku tego wideo chcę ten problem przybliżyć. Spójrzmy na ten wykres wyświetlony na slajdzie. To jest wykres kontynuacyjny kontraktu na M W I G czterdzieści. Proszę zwrócić uwagę, że przy cenie dwa tysiące siedemset cztery jeden kontrakt jest warty około dwudziestu siedmiu tysięcy złotych. Każdy punkt mnożymy przez dziesięć, a płacimy za niego dwa tysiące pięćset złotych. Są to oczywiście wartości teoretyczne dla łatwości obliczeń i łatwości zrozumienia problemu. Załóżmy też, też, że inwestor posiada na rachunku, że dysponuje kwotą stu tysięcy złotych. Wykorzystując dźwignię do maksimum, inwestor może kupić czterdzieści sztuk kontraktu terminowego. To oznacza, że może zająć pozycję na rynku wartą ponad jeden milion złotych. czterdzieści razy dwadzieścia siedem tysięcy to jest milion osiemdziesiąt tysięcy złotych. To jest dokładnie tak, jakbyśmy wzięli kredyt w banku na dziewięćset tysięcy złotych, nie płacąc za to odsetek. Od razu pojawia się pierwsze pytanie, czy naprawdę zdecydowałbyś się na aż takie zaangażowanie, gdybyś miał wziąć kredyt w banku? Chcesz kupić akcję, masz sto tysięcy złotych. Czy mając sto tysięcy złotych kupiłbyś akcje warte jeden milion? Przypominam, że na kontrakty patrzymy przez pryzmat wartości, wartości kontraktu, a nie wartości depozytu. Nikt nas nie zmusza do skorzystania z tej dźwigni. Możemy sami regulować jej stopień w zależności od własnej strategii. A jednak proszę zauważyć, że inwestorzy często zajmują takie pozycje, nie zdając sobie sprawy ze swojego zaangażowania. Zapytam jeszcze raz, czy mając sto tysięcy złotych na rachunku, kupiłbyś akcje warte milion złotych? Teraz chyba już znam odpowiedź na pytanie, dlaczego inwestorzy bankrutują na kontraktach i jak tego uniknąć. Ale przybliżę jeszcze tą kwestię. Wyobraźmy sobie, że są kontrakty na świecie z dźwignią razy sto, razy dwieście, razy tysiąc. Co to oznacza? Czy mając dziesięć tysięcy złotych kupiłbyś akcję za dziesięć milionów złotych? Zmiana rynku o zero przecinek jedna dziesiąta procent powoduje bankructwo. Mamy praktycznie sto procent szans na to, że zbankrutujemy w następnej godzinie sesji. Bo to pytam się, czy to jest inwestowanie? To nie ma nic wspólnego z inwestowaniem. I mój ulubiony przykład, który zobrazuje tą sytuację.
Wyobraźmy sobie, że od jutra depozyt wynosi dwadzieścia pięć złotych. Czy kupisz cztery tysiące kontraktów? Wyobraźmy sobie, że ten depozyt będzie wynosił dwa złote pięćdziesiąt groszy. Czy to oznacza, że kupimy czterdzieści tysięcy kontraktów? To jest główna przyczyna, dla której inwestorzy bankrutują na kontraktach. Chcą dużo i szybko. Nie myślą o nich jak o akcjach wchodzących w skład indeksu, tylko jak o hazardzie. Inwestorzy boją się kontraktów, tak jak już powiedziałem, bo mogą stracić wszystko. Przy dźwigni razy dziesięć na polskim rynku, przy maksymalnym zaangażowaniu, spadek rynku o dziesięć procent powoduje utratę całego kapitału. Podobnie zresztą jak w przypadku kupna akcji na kredyt razy dziesięć. Jeżeli mamy sto tysięcy złotych i kupimy akcję za milion i akcje te spadną dziesięć procent, też stracimy wszystko. Kolejny przykład. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy ostrożnymi inwestorami i mimo że zakładamy hossę na rynku, zdecydowaliśmy się zainwestować tylko pięćdziesiąt procent swojego portfela w akcje małych spółek. Resztę gotówki trzymamy na lokacie lub w obligacjach. Kupujemy dwa kontrakty na Midwig z mnożnikiem dziesięć za kwotę pięć tysięcy złotych. Proszę zwrócić uwagę, że mamy zaangażowanie w rynku na kwotę pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. To, że wydaliśmy na to tylko pięć tysięcy złotych, nic nie oznacza. Bo gdyby depozyt wynosił dwa złote pięćdziesiąt groszy od kontraktu, to byśmy wydali pięć złotych na te dwa kontrakty. Zaangażowanie nasze w rynku to jest pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Teoretycznie oczywiście te dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, które nam zostało, możemy ulokować w obligacjach. Jednocześnie musimy być przygotowani na to, aby móc płynnie środki z obligacji wycofać. Natomiast chodzi mi tutaj o to, że mając praktycznie wszystkie swoje środki na lokacie, jednocześnie mamy zaangażowanie w rynku na pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Mamy płynność. Po co podałem te dwa przykłady? Ostrożny inwestor, agresywny inwestor. Tylko z jednego powodu. To są przykłady pokazujące, że dźwignia może działać na korzyść inwestora. Dlaczego na korzyść inwestora? A dlatego, że inwestor ma wybór. Może z niej skorzystać, a może z niej nie skorzystać. Nie musimy z niej korzystać, podobnie jak nie musimy korzystać z kredytu, kiedy dzwoni do nas przedstawiciel banku. Inwestorzy chętnie korzystają z dźwigni, bo traktują ją jako nieoprocentowany kredyt, bardzo łatwo dostępny. Myślę, że wyjaśniłem to dość dokładnie. Kolejne pytanie, jest następujące. Kto może inwestować z użyciem kontraktów terminowych? Tak naprawdę w tym pytaniu zawiera się kolejne pytanie, ile muszę mieć pieniędzy, aby móc rozpocząć swoją działalność na rynku kontraktów terminowych. Proszę Państwa, odpowiedź jest dokładnie taka sama, jakiej udzieliłem na poprzednim slajdzie. Dokładnie tyle, ile by się chciało przeznaczyć na zakup akcji. Nie myślimy o dźwigni w tym momencie. Jeżeli na dzień dzisiejszy wartość midwigu małych spółek to trzydzieści pięć tysięcy złotych, jeżeli wartość kontraktu na WIG dwadzieścia na dzień dzisiejszy to czterdzieści osiem tysięcy złotych, to taką kwotą musimy dysponować, aby na rynku kontraktów terminowych zaistnieć. Co ma zrobić inwestor, który nie ma takich środków, a jednak chciałby zainteresować się inwestowaniem w indeks? W obecnych czasach nie jest to tak naprawdę już żaden problem, dlatego że istnieje możliwość kupna części kontraktu terminowego. Możemy kupić na przykład jedną dziesiątą kontraktu, a nawet możemy kupić jedną dwudziestą kontraktu terminowego na WIG dwadzieścia. W związku z tym w takim przypadku minimalna wymagana kwota to dwa tysiące czterysta złotych. W biurze maklerskim możemy kupić tylko jeden cały kontrakt. Nie możemy kupić części. Natomiast ryn-, rynki tak bardzo się rozwinęły, że w tej chwili mamy w Polsce dostęp do około stu pięćdziesięciu platform. One nazywają się platformy C F D, nazywają się platformy forexowe, które pozwalają kupić części kontraktu. To jest oferta dla inwestorów, którzy bądź nie posiadają stosownych środków do kupna całego kontraktu, bądź takich, którzy mają, spokojnie mogliby sobie pozwolić na kupno nie tylko jednego, ale kilku kontraktów terminowych, ale chcą zacząć spokojnie. Chcą na początku zacząć delikatnie i przetestować swoje strategie na małym kapitale. Jaka jest podstawowa wada platformy C F D czy platformy forex? To są oczywiście koszty. W przypadku biura maklerskiego prowizja w obie strony wyniesie nas około dziesięć złotych, prawda? Na platformie te koszty wyniosą dwa punkty, bo tyle wyniesie spread, plus minus, na jednych mniej, na innych więcej. Po pierwsze, koszt, który musimy ponieść, ten większy koszt, to jest jak gdyby koszt za to, że nie mamy pełnego zaangażowania lub nie chcemy mieć pełnego zaangażowania na rynku kontraktu. To po pierwsze. Po drugie, kiedy zaczynamy swoją przygodę z kontraktami terminowymi i chcemy kupić jedną dwudziestą pełnego kontraktu, to tak naprawdę ten koszt wyniesie jeden złoty, więc to nie jest wygórowany koszt za naukę. A po trzecie, w inwestowaniu długoterminowym ten spread, spread straci też na znaczeniu. Ponadto są sposoby, jak go ominąć. Reasumując, możemy przyjąć, że kwota dwa i pół tysiąca złotych stanowi niezbędne minimum, aby zacząć. Kolejne pytanie.
Mam pieniądze, ale pracuję na etacie, mam czas wieczorami. Czy kontrakty terminowe są dla mnie? No proszę Państwa, to jest kolejny mit, który polega na tym, iż inwestorzy uważają, że śledzenie rynku i poświęcanie mu wielkiej uwagi przekłada się na finansowe efekty. To jeden z mitów, który bardzo dobrze zadomowił się w głowach inwestorów. W przypadku inwestowania średnioterminowego i długoterminowego wystarczy przecież tak naprawdę spojrzeć na notowania dwa razy dziennie. Patrzenie się w monitor przez cały czas niczego nie zmieni, prawda? Nie zmusimy rynku do jakiegoś ruchu. Kiedy inwestujemy na podstawie wykresów tygodniowych lub miesięcznych, to przecież wstawiamy zlecenia nie częściej niż dwa razy w tygodniu i nie częściej niż dwa razy w miesiącu. Kiedy nasza pozycja zacznie pracować zgodnie z kierunkiem rynku, czyli zacznie zarabiać, to tak naprawdę może się okazać, że będziemy na pozycji przez kilka miesięcy, jedynie rolując pozycję co trzy miesiące. To nie wymaga wielkiego zaangażowania. Wręcz można powiedzieć, że wymaga mniejszego zaangażowania, aniżeli analiza poszczególnych spółek. To jest w miarę, w miarę oczywiste, prawda? Im dłuższa rama inwestycyjna, tym mniejsze nasze zaangażowanie z punktu widzenia poświęcanego czasu. Ale największym mitem i największym błędem inwestorów jest myślenie, że day, że day trader to osoba, która siedzi przed monitorem po kilkanaście godzin dziennie i wykonuje setki transakcji. Tak naprawdę nie ma czasu na nic, non-stop siedzi przed monitorem. To jest jeden z największych mitów. Proszę Państwa, to nie jest prawda. Dobry day trader siedzi przed monitorem maksymalnie dwie godziny dziennie, a i to w przypadku, kiedy w pierwszej godzinie mu się coś nie udało. Najczęściej dobry day trader kończy po godzinie. Pozostały, pozostały czas w ogóle nie patrzy na rynek. Jego to nie interesuje. Siada dopiero następnego dnia znowu na godzinę. Jeszcze raz powtórzę. I to jest zasada, yy, której jestem pewny na milion procent. Ci, co poświęcają na rynek po kilkanaście godzin dziennie, oglądając notowania, przeglądając internet, wertując różne wiadomości, na pewno na tym rynku nie zarabiają. Ilość poświęconego czasu na inwestowanie nie przekłada się na efekt finansowy. W momencie, kiedy zaplanujemy transakcję, musimy przecież dać jej czas, aby zaczęła pracować. I nawet na ruchach krótkoterminowych zajmuje to od jednej do trzech sesji, szczególnie na rynku polskim, który nie jest zbyt zmienny.
Pracując i handlując w ramie miesięcznej oraz tygodniowej, może się okazać, że inwestor wyjdzie lepiej od tego inwestora, który patrzy na ekran każdego dnia. Dlaczego? Bo nie ma czasu na własne niepotrzebne interpretacje wykresu i na jakieś wymysły, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Niepatrzenie na wykresy powoduje, że mamy trzeźwą ocenę sytuacji. Nawet handlując w ramie dziennej. Wystarczy tak naprawdę, jeżeli spojrzymy na rynek co dwie trzy godziny przez minutę. W dobie internetu i wszechobecnych smartfonów zerknięcie na notowania nie jest żadnym problemem. I kolejne bardzo popularne pytanie. Jak ustawiać stop loss na kontraktach terminowych? Czy w ogóle należy wystawiać stop lossy? Zresztą to pytanie od razu, od razu powiem, ono ma też, ono też dotyczy rynku akcji. Ono dotyczy każdego instrumentu notowanego na giełdzie, a nie tylko kontraktu terminowego. Jeszcze raz powtórzę. Kontrakt terminowy na indeks giełdowy. Indeks giełdowy składa się z pewnego portfela akcji, więc po prostu interesując się kontraktem terminowym, interesujemy się akcjami wchodzą, wchodzącymi w skład indeksu. Tu nie ma żadnej różnicy. Opowiadam o stop lossach. Z jednej strony stop lossy chronią kapitał, ograniczając pojedynczą stratę, to wiemy. Natomiast z drugiej strony wymywają kapitał. Proszę zwrócić uwagę, jeżeli wystawimy sobie pięcioprocentowy stop loss i stracimy pięć razy, czyli pięć transakcji będzie nieudana, to mamy dwadzieścia pięć procent straty, a więc do odrobienia ponad trzydzieści procent, żeby wrócić na zero. Ile razy w swojej karierze powtarzałeś sobie, że gdybym nie miał stop lossa, to rynek zawsze wraca? Z drugiej strony, gdybyś miał stop loss na przykład na Petrolinvest, to nie zjechałbyś na spółce do zera. No więc jak jest z tymi stop lossami? Stawiać czy nie? To jest pytanie, na które inwestorzy próbują znaleźć odpowiedź zawsze i jest to pytanie, które najczęściej pojawia się na wszystkich możliwych konferencjach i webinarach. Moje zdanie jest takie. Po pierwsze, z indeksami jest podobnie, prawda? Oczywiście można powiedzieć, że nawet statystycznie lepiej niż w przypadku akcji, dlatego że mm, indeks nie ma takich, y, takich mocnych wahań jak akcje. Mówiliśmy o tym w wideo jeden, ale odpowiadam na, y, na pytanie. Proszę pamiętać, rynki średnio pozostają w impulsie przez około trzydzieści procent czasu. Nie znaczy to jednak, że będzie tak zawsze w sposób regularny. Rynek może być w trendzie przez pięćdziesiąt procent czasu w danym okresie i następnie być w trendzie bocznym przez okres dwa razy dłuższy. Ogólnie jednak średnio siedemdziesiąt procent czasu rynki spędzają w trendzie bocznym. W trendzie bocznym gra się bez stop lossów, bo czerpiemy zyski z tych, którzy stop lossy ustawiają.
Na wszystkich rynkach są ustawiane stop lossy jak skrzydła otaczające, prawda? To też wiemy. Należą one do tych inwestorów, którzy chcą zabezpieczyć swoje pozycje lub zająć pozycje nowe. W trendzie bocznym rynek zawsze zachowuje się tak, jakby wiedział, gdzie są kładzione stop lossy i oczywiście uparcie dąży do tych poziomów w celu wywołania czego? No małego pożaru, prawda? Chodzi o zabranie pieniędzy tym, którzy te stop lossy wystawiali. Myślę, że dziewięćdziesiąt procent słuchających mnie teraz kiwa głowami potakujące. Potakująco. Skala odwrócenia zależy od tego, jak wielu inwestorów zostało złapanych w pułapkę na danym poziomie i jak wielu inwestorów zaczyna tracić pieniądze, kiedy rynek wraca. Im jest ich więcej, tych straconych pieniędzy, tym oczywiście szybsza jest kontrakcja. Natomiast w czasie silnego trendu, w czasie silnego impulsu, rynek potrafi dojść do miejsca, gdzie nie ma już żadnego wsparcia i oporu i brak stop lossu może być dla nas zabójczy. Jaki wniosek z tego, co powiedziałem przed chwilą? Z tego wynika, że w siedmiu przypadkach na dziesięć stop loss jest niepotrzebny. Myślę, że wasze doświadczenia na rynku to potwierdzają. Natomiast w tych trzech przypadkach na dziesięć ten stop loss będzie niezbędny. I to jest jedyna właściwa odpowiedź na to pytanie, a nie szukanie reguły nienaruszalnej. W tych trzydziestu procentach przypadków musimy mieć miejsce, gdzie zmienimy zdanie. Kogo to nie dotyczy? Nie, nie dotyczy to inwestorów, którzy stosują strate-, strategię kup trzymaj. No przecież w strategii kup i trzymaj stop loss nie występuje, bo czeka się od sygnału do sygnału i możemy zmierzyć jedynie maksymalne obsunięcie, y, kapitału. Rynek jest w hossie, zarabiamy, rynek jest w bessie, y, tracimy. W strategii kup i trzymaj jesteśmy cały czas na y, pozycji. Y, kiedy stosujemy podejście systemowe, gramy jakąś strategią inwestycyjną, bardzo często chodzimy od sygnału kupna do sygnału sprzedaży, czyli stop loss jest jednocześnie miejscem, gdzie odwracamy, y, pozycję, czyli z pozycji długiej przekręcamy się na pozycję krótką i odwrotnie. Jednocześnie, kiedy patrzymy na wykresy średnio- i długoterminowe, czyli na tygodniowe i miesięczne, zwracam uwagę, że transakcje średnio robi się raz na kilka tygodni lub kilka miesięcy. I jeżeli gramy bez dźwigni, to tak naprawdę stracić nie możemy. Jeżeli zmieniamy zdanie, to zmieniamy to zdanie o rynku na okres dłuższy, kilkutygodniowy lub kilkumiesięczny. Grając na wykresach tygodniowych i miesięcznych nie jesteśmy wymywani codziennie. To nie jest tak jak w przypadku wykresu dziennego. pięć procent? Wtorek, prawda? W środa sygnał kupna. Znowu wchodzę, w piątek nas wyrzuca znowu na pięć procent. Rynek buja i mamy pięć strat po pięć procent. W przypadku wykresów tygodniowych i miesięcznych, nawet gdyby doszło do takiej sytuacji, to okres wymywania będzie zdecydowanie dłuższy. W transakcjach, gdzie gra się na pewne formacje, czyli setupy, wystawia się oczywiście stop lossa.
Jeżeli formacja nie płaci, zamykamy pozycję i czekamy na kolejny sygnał. Odpowiadając konkretnie, w przypadku stop lossa ustawianego na wykresie tygodniowym, jego wartość oscyluje na dzień dzisiejszy w okolicach stu punktów. Dlaczego sto punktów? No dlatego właśnie, żeby uniknąć tego wymywania, o którym wspominałem, bo pięć razy trzydzieści punktów to już jest sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt punktów straty, jednocześnie stres kolejnej nieudanej transakcji. Ja jestem zwolennikiem, żeby zostawić jednak rynkowi trochę miejsca. W transakcjach dziennych ten stop loss ustawiamy oczywiście bliżej, on znajduje się w przedziale trzydziestu do czterdziestu punktów w zależności od dziennej zmienności. Ja bardzo pokrótce opowiedziałem w tej chwili, jakie jest moje zdanie na temat stop lossów. Stop lossom poświęcam w czasie kursu dużo uwagi. Szczególnie polecam fragment, gdzie proponuję czysto losową strategię bez użycia stop lossów. Mamy już wyniki z ostatnich dwunastu miesięcy. Muszę powiedzieć, że ten wynik nawet nie oszołomił. To jest tysiąc dwieście punktów na dzień dzisiejszy i tylko dwie transakcje z siedemdziesięciu są transakcjami nieudanymi. Warty uwagi będzie także fragment, gdzie przeanalizuję dla Państwa zagrania mistrzów biorących udział w Mistrzostwach Polski na kontraktach na podstawie statystyk publikowanych w gazecie Parkiet, gdzie będziemy mogli zobaczyć, jak zawodowcy ustawiali stop lossy na rynku. Między innymi spojrzymy na to z punktu widzenia stop lossów. W kolejnej, trzeciej części odpowiem na pytania następujące. Jakie warunki trzeba spełnić, żeby zarabiać na kontraktach terminowych? Czy to w ogóle możliwe? Ale to nie dotyczy tylko kontraktów terminowych, dotyczy podobnie jak w przypadku tych pytań, na które odpowiadałem przed chwilą, wszystkich instrumentów notowanych na giełdach. Przedstawię też wyniki przykładowych mechanicznych strategii, które będą pokazywane na kursie. Opowiem także dokładnie, o czym jest kurs i czego należy po nim się spodziewać. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę.